Myślę, że chciałbym być tak ciepły, wrażliwy, otwarty na ludzi, jakim jest Stanisław Kracik. Jest to osoba wiarogodna. To nie jest osoba, która przybiera maski na kolejne wybory. osiemdziesiąty rok, powstanie Solidarności, jest liderem w Merakwapie. Organizuje strajk. Jest w tajnej komisji do osiemdziesiątego piątego roku. Dwie kadencje sejmowe. Tworzy nową rzeczywistość po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Odbudowuje z ruin Niepołomice, łącznie z Zamkiem Królewskim. Jest wojewodą, a zatem doświadczony obywatel, z ruchu obywatelskiego się wywodzący, odważny, który w trudnych momentach, kiedy zagrożenie także więzieniem było ogromne, on dokonywał wyborów jasnych, uczciwych, dobrych dla Polski. Jego działalność poselska, działalność samorządowa, działalność w administracji państwowej jako wojewody gwarantują, jeszcze raz to powtórzę, gwarantują sukces Krakowa.